Jedziemy! Wakacje, mamo! Gdzie mama?
Mamę przewieźliśmy do innego szpitala.
Ty jesteś Łukasz Borski?
Tak.
Jestem siostrą twojej mamy. Dobra, pakuj się, pojedziesz ze mną. Dojeżdżamy. I najważniejsza zasada Wysokiego Klifu: zawsze pukaj.
Słucham?
Powtórz, bo to bardzo ważne.
Zawsze pukać. Jest tu kto?
Musisz być dzielny.
Jest coś, czego byś chciał? Ja zrobiłem coś dla ciebie, więc teraz ty zrobisz coś dla mnie.
Ona chce nas zabić. Co zrobiłeś z ciotką? Odwieź mnie do domu.
Nie mogę.
Pomóżcie mi! Szybciej! Łukasz, uważaj!
Kupując bilet do kina na ten film, wspierasz Fundację Akogo. Dziękuję. Ewa Błaszczyk.